Pacjent czuje się lepiej i niebawem zostanie wypisany ze szpitala. Martwi się o stan byłej dziewczyny, która przechodzi badania mające wyjaśnić, dlaczego zemdlała.
Ej, może weź wypij.
Postanawia zaopiekować się nią i swoją troską przekonać do powrotu do niego.
Martyna ci pewnie jak wyraźnie ci powiedziała, stary. Odejść też trzeba z godnością.
Zwariowałeś? Jakie odejść? Kobieta mojego życia potrzebuje teraz wsparcia i opieki.
Kobieta twojego życia ma narzeczonego i jest pod opieką lekarzy. Sorry, ale nie przekonałeś mnie.
Wiesz co? Jesteś moim najlepszym kumplem, tak? Dlatego proszę cię, siedź cicho. Zaraz tam wejdę, a wtedy nikt i nic mnie nie powstrzyma.
Nie no coś ty, przestań.
Stary, jak tam nie wejdę, to zaraz zwariuję.
Tylko się ośmieszysz. Znowu.
Badanie USG potwierdziło, że 21-latka spodziewa się dziecka. Dziewczyna i jej narzeczony są bardzo szczęśliwi.
Marek, znowu ty.
A co ty tutaj robisz? Wyjdź natychmiast.
Jesteś w ciąży?
Tak, jestem.
Ze mną, żeby było jasne.
Ale to ze mną miałaś mieć dzieci. Martyna, marzyłem o tym.
Marek, przestań. Kocham Filipa i to właśnie z nim chcę założyć rodzinę.
Dobra, ja nie będę z tobą dyskutować. Proszę natychmiast wyjść.
Dobra, chodźmy stąd.
Zabierz kolegę.
Czas naprawdę odpuścić.
Radek miał rację. Teraz to naprawdę muszę odpuścić. Przecież oni się kochają i będą mieli dziecko. Nie będzie łatwo, ale wiem, że muszę się wyleczyć z miłości do niej.